Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was <laughs> na bardzo luźny filmik, mianowicie będzie to takie Get Ready With Me. Będę się szykowała do nagrywek dzisiaj, mam nadzieję, bo nie wiem, Przemkowiak, będziemy dzisiaj nagrywać? Właściwie, czy pójdziemy dzisiaj na drzemkę? Nie zanosi się póki co. Także w tle te odgłosy, to Szymek się bawi klockami, domkiem, wszystkim po kolei. Jak na co dzień my to mówimy, robi rozpier. Po prostu. A my w tym czasie się pomalujemy, także jeżeli macie ochotę na taki luźny filmik, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. I dzisiaj też zrobimy sobie Q&A mieszkaniowe, które Wam obiecałam na Instagramie. To co? Zaczynamy! I ponieważ to będzie Get Ready With Me, nie żaden, wiecie, test kosmetyków, to ja będę się malowała wszystkim, co jest mi dobrze znane, co mam sprawdzone, więc nie będę już tutaj strzępiła języka, czym się maluję, po prostu listę kosmetyków <laughs> zostawię Wam w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że Szymek mnie za mocno nie zagłusza. Przede wszystkim będą to produkty Bell w dużej mierze, a w połowie Eveline. <laughs> Także chyba dwie firmy, które aktualnie u mnie wiodą prym. Jeszcze chętnie bym nałożyła na usta Golden Rose, ale niestety ostatnio coś z moimi ustami się dzieje, przez tą pogodę taka była zmienna. Są strasznie spierzchłe? Wysuszone w każdym razie, więc będę musiała użyć nawilżającej pomadki, a nie matowej. I tyle, jeżeli chodzi o makijaż, także razem się przygotujemy. Jeżeli chodzi o mieszkanie, to też chyba bodajże to było Get Ready With Me, tak mi się wydaje. Zacznę od opaski. To też mówiłam Wam w którymś z tych filmików Get Ready With Me właśnie, że kupiliśmy z mężem większe mieszkanie. Mamy opaseczkę, ok. Żeby włosy nie leciały do oczu. Mówiłam Wam, że kupiliśmy większe mieszkanie, no i właśnie w tym momencie jesteśmy w fazie, zaraz będziemy je odbierać, później będziemy oczywiście remontować, więc jesteśmy w fazie planowania, co, gdzie i jak ma wyglądać. Zadałam Wam wczoraj na Instagramie tak bardzo spontaniczny pomysł, pytanie, czy zrobić takie Q&A, czy w ogóle chcecie pogadankę o mieszkaniu. Większość zaznaczyła, że tak. Jeżeli chodzi o pytania, to część, tutaj mam telefon, mam ściągę, żeby nie zapomnieć. Tych pytań nie ma dużo, nie będę ukrywać. Natomiast też część w ogóle się powtarza. Niektóre dziewczyny zadawały to samo pytanie, tylko w inny sposób. <laughs> Było one, wiecie, opisane, ale chodziło o to samo.
Zacznę od takich kluczowych, myślę, podstawowych pytań, które się pojawiły. Właściwie pytania po prostu o takie, wiecie, rzeczy podstawowe. Mianowicie jedno z takich pytań, od którego myślę, że będzie dobrze zacząć, to było pytanko, skąd w ogóle, dlaczego zmiana mieszkania i z jakiego na jakie. Było chyba takie, tak, było pytanie, nie, było pytanie, przepraszam, jak duże to będzie mieszkanie, no ale to można powiedzieć z jakiego na jakie i dlaczego. Zdecydowaliśmy się z mężem na zmianę mieszkania. Od razu od początku, kiedy kupowaliśmy obecne mieszkanie, ona ma 55,5 metra, to odpowiadam, to wiedzieliśmy, że będziemy chcieli kiedyś kupić większe, bo planowaliśmy właśnie potomstwo, <laughs> wiedzieliśmy, że będziemy chcieli mieć dzieci, więc cześć Szymuś, pod tym kątem, żeby to mieszkanie było większe. Także tak, więc to jest powód, dlaczego zmieniamy mieszkanie. No po prostu tak najprościej w świecie zmieniamy na większe, ponieważ tutaj nam się robi ciasno. Była nas trójka, znaczy jak się tu wprowadzaliśmy, była nas dwójka. Po kilku latach zrobiła się z nas trójka, no i teraz mamy czwórkę, więc troszkę jest to kłopotliwe. Tak jak powiedziałam, mieszkanie ma 55 metrów i pół, no ale to tam nieważne. Kosmetyczna już tam, wiecie, różnica. I mamy dwa pokoje. Jeden pokój tylko zamykany na drzwi, na klucz, jak to się mówi, sypialnia. A tak to mamy pokój z kuchnią połączony, powiedzmy, że z aneksem kuchennym, troszkę inaczej u nas to jest rozwiązane, bo przy tym blacie jakby, który oddziela jedno pomieszczenie od drugiego, mamy też szafki. Więc zdecydowaliśmy się na kupno większego mieszkania. Jeżeli chodzi o to większe mieszkanie, bo tak, o ile dobrze pamiętam, już się zagadałam, jak to ja, było pytanie, ile ma metrów, to większe mieszkanie, jeżeli chodzi o powierzchnię użytkową, ogółem ma 85 metrów chyba, powierzchnia użytkowa jest to chyba 83,5, jakoś tak. Także jest różnica. Kolejne pytanie, możemy przejść dalej, podkład nałożony, teraz korektor. Jeżeli chodzi o następne pytanie, już sobie patrzę, to też było, żeby opisać. Opisz proszę, opowiedz coś więcej o nowym mieszkaniu, opisz, jak będzie wyglądać. No to tak, troszeczkę już można powiedzieć, że zdradziłam. Powiedziałam, <laughs> jaki będzie metraż. Powiedziałam tak, że będą 4 pokoje. Zależało nam na tym, no wiadomo, że kiedyś się mieszkało nawet na, nie wiem, 37 metrach kwadratowych, czteroosobowa rodzina i to było ok, nie było z tym problemu. Wiadomo, że jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie, tak? Nie no, to się lubi, co się ma, tak? Natomiast nie wiem, czy tą szramę uda mi się zamalować, Szymek. Zresztą to też Szymek siniak, ale podskórny, tego nie widać. Więc chcieliśmy, żeby dzieci miały komfort. Ja osobiście to już też Wam powiem, mam rodzeństwo, mam starszego brata o 3 lata i dzieliłam z nim pokój przez 14 lat, albo 15, chyba 14, jakoś tak.
Pod koniec nie było łatwo. To jest, wiecie, wiek dojrzewania, ja 14-latka, on to już w ogóle, no, co miał powiedzieć, 17-latek. Więc nie jest to jakaś super komfortowa sytuacja, wiadomo. No ale tak było. Dopiero później miałam swój oddzielny pokój, który mogłam sobie zaaranżować, że tak powiem, a on został w naszym starym pokoju. Jeżeli są różne płci, stwierdziliśmy, że powiedzmy jeszcze jak się znajdzie trzypokojowe, gdyby się okazało na przykład, że drugie dziecko to będzie też córeczka, no to spoko. Dwie dziewczynki, wydaje mi się, że szybciej, nie ma problemu, mogą mieć jeden pokój. Natomiast różnica płci, no to właśnie, żeby każde czuło się komfortowo, to żeby jednak miało swoją przestrzeń. I tak się udało. Więc co, wklepię sobie ten korektor i będę dalej mówić, bo ciężko. <laughs> Szymek się bawi odkurzaczem naszym. <laughs> Się cieszy. Na legalu. Ale wie, że nie może. Czuję to. Wracając do opowieści o mieszkaniu. Zdążyłam sobie jeszcze pokonturować troszeczkę poliki. To tak, chcieliśmy, żeby dzieci miały oddzielne swoje pokoje, żeby się czuły komfortowo, czego ja mówię od początku nie miałam. Swoją drogą przychodzi wiek, że Zosi powinniśmy zmienić już, żeby miała swój pokój, ma 3 lata, znaczy powinniśmy, w sensie można by było ją oduczyć, żeby spała sama i tak dalej, i tak dalej. Ale stwierdziliśmy, że nie będziemy tego robić jeszcze na tym mieszkaniu, tylko po prostu jakby przy zmianie mieszkania zobaczymy, czy nam to tak gładko pójdzie, to zrobimy jej pokój. Czyli za rok, niecały już, myślę, że tak gdzieś drugi kwartał przyszłego roku, 2020, jak zmienimy mieszkanie, no to po prostu już w ramach takiego, wiecie, wow, powiemy, że będzie miała swój pokój, swoje łóżko i tak dalej, i tak dalej. Mieszkanie czteroosobowe, podobnie jak tutaj, już Wam też mogę poopowiadać, będziemy mieć salon łączony z kuchnią, bo takie rozwiązanie nam się cały czas podoba. Uważamy, że za dnia, kiedy się jest w tym domu, to dużo czasu spędza się w kuchni, nie ukrywajmy. Naprawdę sporo czasu, ale nie wszyscy w tej kuchni siedzą, więc fajnie jest, kiedy cała rodzina może siedzieć, że tak powiem, do kupy, spędzać razem czas, czyli nie wiem, część osób jest w salonie, nie wiem, czyta książeczki, czy coś ogląda w telewizji, czy nie wiem, czy się bawi, czy cokolwiek. A druga tam część, nie wiem, na przykład ja z mężem czy coś, no to akurat będziemy gotować obiady. Więc fajnie, jeżeli Szymek, zostaw suszarkę na ubrania. Fajnie, <laughs> to jest krzesełko do karmienia. Fajnie, <laughs> jeżeli się ma dzieci na widoku, tak, wszyscy są razem, można sobie porozmawiać, pogadać, no bo tak jak mówię, w tej kuchni spędza się dużo czasu. Teraz może nie aż tak dużo, bo to jest dzielone, ale wiecie, ja jestem house managerem, jestem w domu, więc też troszeczkę inna opcja, że ja po prostu sobie to gdzieś dzielę, robię to w ciągu dnia, gotuję, a później jak ja wrócę do pracy, mój mąż już będzie normalnie pracować, też normalnie, w czasach korona to nie wiadomo czy normalnie, No to jest z tym ciężko. Także tak to wygląda, więc właśnie chcieliśmy, żeby to, wiecie, kiedy się gotuje, kiedy się chodzi do pracy, no to właściwie w weekendy trzeba ugotować, albo popołudniami po pracy trzeba ugotować, więc fajnie by było, żeby dzieci były na widoku, nie wiem, czy to odrabiały lekcje, czy się bawiły jak młodsze, a my w tym czasie będziemy tymi wieczorami przygotowywać posiłek, więc taki gdzieś tam był nasz zamysł. Szukaliśmy dużego salonu, na tym nam zależało, żeby był jak największy, żeby rzeczywiście fajnie się to wszystko mieściło. Udało nam się znaleźć mieszkanie, w którym salon ma 33 metry kwadratowe, także jak na mieszkanie, a nie na dom, to jest to całkiem spoko. Więc tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o pozostałe pomieszczenia, to się można domyśleć. Tutaj salon łączony z kuchnią, kolejne pomieszczenia to dwa pokoje to dziecięce, jeden dla Zosi, drugi dla Szymka. No i oczywiście nasza sypialnia. Jeżeli chodzi o pokoje dzieci, to na początek będziemy, ale to też w sposób jakiś tam podstawowy, tylko aranżować, organizować pokój dla Zosi. Jeżeli chodzi o pokój dla Szymka, to myślę, że na początku nie będziemy tego robić, ponieważ on będzie miał jakieś 1,5 roku, coś takiego. Jak będziemy się wprowadzać, także swojego pokoju jeszcze będzie za małe na swój pokój. Nie będziemy też ich razem łączyć ze sobą, żeby razem byli. Więc podejrzewam, że on będzie spał po prostu z nami. <laughs> Tak to rozwiążemy na sam początek, żeby trochę się zaklimatyzował. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początku też mój mąż ma takie plany, że jak będzie praca zdalna, to możliwe, że jakieś takie mini biuro sobie zrobi w pokoju Szymka, ale wiecie, nic takiego, niespecjalne jakieś biurko i tak dalej, bo to będzie w salonie, to też Wam powiem, jak to tam gdzieś rozwiążemy, jak chcemy to zrobić. Tylko bardziej po prostu wykorzysta szafę syna na to, żeby tam jakieś trzymać swoje segregatory, dokumenty, inne takie rzeczy. Także na początek tak. Zresztą nie będzie nas stać, żeby wszystko od razu wykończyć. I tak dużo rzeczy musimy zrobić na początku, bo wiecie, jak to jest. Jak są formy przetrwalnikowe, to to trwa i trwa i do dziś na przykład w naszym mieszkaniu, a mieszkamy tutaj już 5 lat, 5,5, nie mamy żyrandoli w kuchni i na przedpokoju. Są same gołe żarówki. Także kto jest w tym teamie? Goła żarówka, dajcie znać. My się śmiejemy z mężem, że to jest po prostu taki, wiecie, styl hipsterski, taka moda. <laughs> I to jest zamierzony efekt. Więc też będziemy musieli coś na szybko kupić, tu zawiesić, no bo chcemy to mieszkanie, w którym jesteśmy aktualnie, wynająć, więc żeby lokatorzy coś tutaj mieli. I co? Co do nowego mieszkania, co mogę powiedzieć? No to dzieci będą miały swoje pokoje, my będziemy mieć swój <laughs> pokój, czyli sypialnię. Powiedzmy, że swój, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Także spoko. No i w mieszkaniu jeszcze, jeżeli chodzi o rozmieszczenie, oczywiście korytarz, wiadomo, no i dwie łazienki. Na tym też nam zależało, żeby były dwie łazienki. Chcieliśmy takie rozwiązanie, głównie pod kątem...
Tak, Szymek się zgadza. Głównie pod kątem dwóch kibelków, no co ja będę mówiła, żeby były wolne, no bo jeżeli ktoś ma potrzebę pójścia do toalety, no to słabo jest na przykład, jeżeli, nie wiem, ktoś w tym czasie się kąpie, jest zajęta łazienka, szczególnie jak macie dzieci, a dzieci wiadomo, że te pęcherze mają mniejsze, no i średnio, tak? Więc zawsze lepiej, jeżeli są dwa kibelki do dyspozycji. Poza tym chcieliśmy trochę rozgraniczyć kwestie prania i takich rzeczy, bardziej prywatnych. No i powiem Wam, że w tym mieszkaniu mamy tak bardzo, jeżeli chodzi o to mieszkanie, to ono jest w stylu amerykańskim, <laughs> tak bym to powiedziała, ponieważ jeżeli chodzi o drugą łazienkę, to jest to łazienka tylko stricte małżeńska, czyli łazienka, do której dostęp się ma tylko i wyłącznie z sypialni małżeńskiej. Plusy i minusy. Ja Wam powiem, że akurat nie chciałam takiego rozwiązania, nie do końca mi się ono podoba. Uważam, że to jest takie przereklamowane, bardziej właśnie hollywoodzkie. I wiecie, to fajnie wygląda w filmach. Pamiętam jeszcze, nie wiem, też dajcie znać, czy oglądałyście Magdę M. Pamiętam, że w Magdzie M, Boże, już nie pamiętam, Waligóra, no, ta rodzina, nie pamiętam, jak się ta dziewczyna nazywała, to, że oni, Waligóra, tak, mieli takie rozwiązanie, że mieli sypialnię, tam w którymś odcinku było, że ta babeczka właśnie brała sobie kąpiel z pianką, on do niej przez sypialnię przeszedł. No niby wszystko full romantico, ale jakoś tak to do mnie nie przemawia. Natomiast no jest co jest, więc my tylko postanowiliśmy, że ta przestrzeń, która była zaplanowana na prysznic w tym mieszkaniu, to z tego rezygnujemy i zamiast tego zrobimy z tej łazienki pralnię. No hucznie powiedziane, bo to nie jest duże pomieszczenie. Także jedna łazienka będzie taką łazienką codzienną i też dla gości, gdzie wiadomo będzie kibelek, umywalka, szafki, wanna, bo z wanny nie rezygnujemy, pomimo że teraz się nie kąpiemy, żadne z nas, tylko tam Zosia właściwie, no i niedługo Szymek w tej dużej wannie, to mimo wszystko ja, wiecie, kiedy dzieci trochę podrosną, to przynajmniej od weekendu kąpiel z pianką, to jest mój klimat, szczególnie jesienią, zimą, świeczuszki i te sprawy, więc nie chcę z tego rezygnować. A z prysznica i owszem, no trudno, zrezygnujemy. My i tak mamy takie rozwiązanie, że w obecnym mieszkaniu mamy przy wannie te skrzydło takie, wiecie, szklane, żeby brać prysznicę, a w tym nowym zrobimy też sobie szybę, ale trochę w innym stylu. Natomiast ta druga łazienka to będzie właśnie taka ala pralnia, powiedzmy, pralnia-suszarnia, także też nie będzie to łatwe do zaplanowania. Już mniej więcej mamy rozrysowane wszystkie meble, co jak chcemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No nawet mi się to wszystko fajnie ułożyło w całość. Okej, zastanawiam się, co ja tutaj jeszcze mogę poopowiadać, jeżeli chodzi o nowe mieszkanie. Tak naprawdę już myślę, że całkiem dużo Wam zdradziłam odnośnie wyglądu. Niektórzy się... A, jeszcze było pytanie też ciekawe, jeżeli chodzi o mieszkanie, to czy Warszawa, czy okolice Warszawy? To już Wam mówię Warszawa. I co więcej, no bo ja ogółem nie jestem z Warszawy.
Halo, od urodzenia. Warszawa jak najbardziej, natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie szczegóły, no to wiadomo, że Wam nie powiem. Natomiast mogę powiedzieć, że 5 minut autem <laughs> od obecnego miejsca zamieszkania, także o tyle super, że wybraliśmy coś takiego, najpierw tuż wybraliśmy coś takiego, wiecie, w okolicy, tutaj nam się podoba. Zresztą skusiła nas też cena i to też było jedno z pytań, chyba nawet z przeprosinami, jeżeli jest zbyt osobiste, ale ja rozumiem, nie jest dla mnie to osobiste pytanie, no bo jakby wiadomo, że jeżeli też jesteś na etapie, to dziewczyna pytała, tak, tak. Jeżeli też jesteś na etapie poszukiwania mieszkania, no to jest to coś naturalnego, że Cię interesują ceny. Było pytanie, ile kosztowało takie mieszkanie. Mogę odpowiedzieć za metr, jak to wyglądało i to naprawdę przygotujcie się, że będziecie podnosić szczękę z podłogi. Mówimy o Warszawie, jeszcze dodam, żeby nie było. To trzeba wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o cenę za metr, to my zapłaciliśmy 6400. 6400. Jak na Warszawę to jest bardzo mało. Te same mieszkanie, jakby już w tym samym bloku, tylko na innym piętrze, jakie jeszcze zostało u tego dewelopera, aktualnie już kosztują siódemkę, czy nawet ponad 7. Także mieszkania, które my obecnie gdzie jesteśmy, za nasze mieszkanie, niedalekiej okolicy od tego, ale już wiecie, troszkę się tu pozmieniało, do metra jest tyle samo ile było, ale doszło jeszcze te tramwaje niedaleko, doszło kilka galerii. To też z ceny 6150, tak to chyba wtedy kosztowało, te 5 lat temu, 6 lat temu. Już mamy też 7,5, 8 za metr, także tak się ceny zmieniają. Także mówię, to 6400, które my zapłaciliśmy, to po prostu nie było się nad czym zastanawiać. Oczywiście jak to my, to i tak się wahaliśmy, długo się zastanawialiśmy, wiecie, rozmowy z rodziną, rozmowy tam z osobami, które robią w nieruchomościach, dowiadywanie się o dewelopera, czy na pewno ten, no bo to jest inny deweloper niż obecnie mamy i tak dalej, i tak dalej. Także polecam robić taki ogółem research, dowiadywać się. Natomiast kiedy trafi się okazja, to naprawdę szybko trzeba myśleć, kombinować i korzystać. Powiem Wam, że no, nas to zabolało, w sensie finansowo wiadomo, to była decyzja taka no, ciężka. Jeszcze zdecydowaliśmy się w okresie, kiedy ja już byłam no, na samym końcu ciąży, praktycznie na wylocie. Był to moment, kiedy chcieliśmy się powoli zacząć rozglądać za nowym mieszkaniem, a to nagle okazało się, że to powoli skończyło się kupnem mieszkania, bardzo, bardzo szybkim. I to jeszcze mieszkania smacznego. <laughs> I to jeszcze mieszkania, którego nie widzieliśmy na żywo, bo to była, można powiedzieć, dziura w ziemi. Tym razem na taką opcję się zdecydowaliśmy, no, ze względów finansowych. Po prostu. Więc warto jest zrobić research, warto jest się podowiadywać, kogoś zaufanego, poczytać, pogooglować, zwrócić na pewno uwagę też na dewelopera. My, powiem Wam, że od takich nieznanych no-name'ów to nie chcieliśmy kupować.
Bo żeśmy się bali, ale to, że jest znany deweloper, no to wiecie, też trzeba mieć jakąś tam na jego temat, nie to, że opinię, ale wiedzieć to i owo, bo deweloper a deweloper, zresztą nawet ten sam po kilku latach może się okazać, że już niekoniecznie jest taki ekstra. Nam było trochę o tyle łatwiej, że u mnie moja rodzina jest rodziną budowlańców. Mój tata od lat robi w budowlance, zna się, z wieloma firmami współpracował, wiele obiektów nadzorował, także tu mieliśmy o tyle łatwiej, że już wiedzieliśmy mniej więcej, który deweloper ok, z którym w ogóle lepiej nie wchodzić w potyczki, że tak powiem. Za nami krótka przerwa techniczna, jak mam być szczera, to nie pamiętam, o czym mówiłam, a byłam usypiać syna. Jak słychać w tle, to bardzo skutecznie mi się to udało. Także tak naprawdę z tego, co spojrzałam przed chwilą na ściągę, to już by były wszystkie pytania, które mi zadaliście, więc tak naprawdę powinnam kończyć ten odcinek. Natomiast może tak od siebie jeszcze tylko na sam koniec dodam, bo nie wiem, czy w ogóle takie wnętrzarskie filmiki by Was interesowały, to dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać też w komentarzach, jakie w ogóle macie pytania odnośnie dzisiejszego filmiku, czy coś jest jeszcze niejasne, czy coś dopowiedzieć, coś Was nurtuje, no bo też szanuję, że nie każdy ma Instagrama, więc niestety tylko osoby na Instagramie miały możliwość zadawać pytania. Także jeżeli osoby, które Instagrama nie mają, samego YouTube'a tylko oglądacie, to... Dobrze, kochani, tak naprawdę zostaje mi już tylko do nałożenia pomadka, praktycznie ten makijaż skończyłam i zrobiłam sobie dłuższą przerwę niż planowałam, ponieważ synek marudził, marudził, no niestety teraz ma katar. I położyłam go na drzemkę, także mam nadzieję, że pośpi. Także ja w tym momencie kończę makijaż, zabieram się szybko za kolejne nagrywki. Kończąc dzisiejszy temat, pomadka, jak ktoś pytał, Eveline, Oh My Kiss. Najlepsza ze wszystkich, jeśli macie tylko przesuszone usta. To ta się najlepiej sprawdzi. Bez nawilżająca. Ale uj, jest jakoś jasno mi wyszło. Zaraz to sobie zneutralizujemy, użyję takiego kolorku bardziej beżowego. Jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, to już by było na tyle. To było całe Get Ready With Me, także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Tak wyglądam już na sam koniec. Mogę zdjąć opaskę, tak się mniej więcej prezentuje. Mamuśka umalowana. Zabieram się za kolejne nagrywki. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, dajcie znać w komentarzach. Bardzo Was proszę, jakie jeszcze macie pytania, czy macie jakieś Q&A mieszkaniowe, to najwyżej zrobimy sobie drugą część, ponownie jakieś Get Ready With Me albo inny filmik po prostu do kawki, pogadankę, jeżeli ktoś z Was tutaj stricte z YouTube'a Się też przeprowadza, planuje jakieś remonty, nie remonty, to dajcie znać, czy macie jakieś pytania mieszkaniowe. Chętnie na takie odpowiem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie dzisiejszego makijażu, to oczywiście też pytajcie, ale tak jak powiedziałam, postaram się wszystkie produkty Wam wypisać w opisie tego filmu. I co? Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas. Może też się malowałyście ze mną? Dajcie znać, czy tak robicie czasem, oglądacie filmiki makijażowe i szykujecie się też z tą osobą. Mi się to raczej nie zdarza, ponieważ mój makijaż muszę wykonywać szybko, zazwyczaj w porach drzemek, albo no wtedy, kiedy coś tam, wiecie, w międzyczasie z dziećmi rozmawiam, robię i tak dalej, i tak dalej. Zaczynam się rozgadywać niepotrzebnie, także co, kciukujcie, jeżeli tylko się filmik podobał. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A dla mnie chyba przyszedł czas na drugą kawę, jeszcze zanim zacznę nagrania, bo już mi się język plącze. Także co, ściskam Was mocno, buziaczki, pa pa!